Jeśli chodzi o żłobek planowany w Dolsku, no to chcę poinformować, że po pierwsze gmina pozyskała 2 200 000 złotych na budowę tego żłobka z rządowego programu. I po otrzymaniu kalkulacji okazało się, że koszt realizacji sięgnie około 4 milionów. I tutaj od razu powiem, że to, że chcemy go wybudować w okolicy Orlika, czyli przy boisku szkolnym, będzie się wiązało z takim dodatkowym wydatkiem, można powiedzieć, 200, około 50 tysięcy złotych. Natomiast dzięki temu postawiony zostanie budynek stabilnie, na palach, grunt zostanie wymieniony, także nie ma tutaj mowy o tym, że będą jakieś materiały, które będą szkodziły przebywającym później dzieciom w żłobku. Także tutaj dodatkowo, ponieważ radni mają obawy i pojawiają się takie głosy w dyskusji, to ja, chcąc temu przeciwdziałać, na pewno przygotuję stosowne badania, zlecę firmie wykonanie badań, żeby tutaj była pełna gwarancja co do tego, że miejsce posadowienia żłobka nie rodzi tego typu wątpliwości, jakie są w tej chwili w przestrzeni publicznej. Natomiast, co ważne, zależy mi na tym, żeby teren istniejący wokół żłobka, czyli ten, który będzie prowadził do Orlika i znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie stadionu, był wyposażony w miejsca parkingowe i tak planujemy tam 27 miejsc parkingowych dla samochodów, także autobusy, żeby tam zaparkowały, także ten teren ma szansę zostać w całości zagospodarowany w taki sposób, żeby służyć zarówno sali, po tym, kiedy uda nam się już odbudować w szkole, oczywiście przyjeżdżającym na zawody sportowe na boisku sportowym, czy też przy Orliku, no i oczywiście żłobkowi.